Zakup mebli do pierwszego mieszkania to źródło wielu dylematów. Dlatego dzisiaj mam dla Was propozycję nie do odrzucenia. Życie blisko natury to marzenie wielu osób, jednak nie każdy może pozwolić sobie na wyprowadzenie się do miejsca oddalonego od cywilizacji. Meble drewniane to inwestycja nie tylko w funkcjonalność i wygodę użytkowania, ale również w pewną filozofię życia. Hipnotyzujący urok naturalnych materiałów pozwala wykreować przytulne, a zarazem niepowtarzalne aranżacje. Dlaczego warto wybrać meble drewniane? Powodów jest więcej niż myślicie. Drewno jest nie tylko piękne, ale i uniwersalne. Dzięki meblom z naturalnych materiałów stworzycie aranżacje dedykowane Waszym indywidualnym potrzebom i wyobrażeniom idealnego wnętrza. Niezależnie od tego, czy jesteście fanami skandynawskiego minimalizmu, czy lubicie wnętrza w stylu art deco, to meble drewniane będą doskonałym elementem kompozycyjnym. Każdy mebel jest jedyny w swoim rodzaju, podobnie jak drewno, z którego został wykonany. Dlatego jeśli szukacie wyjątkowych produktów, które sprawią, że wnętrze będzie emanowało indywidualnym stylem, który odzwierciedli rytm życia Waszej rodziny, koniecznie poznajcie bliżej kolekcję mebli drewnianych, które znajdziecie na umebluje kropka p l. Drzewo nie bez powodu jest symbolem trwałości. Wybierając meble z naturalnych materiałów, macie pewność, że będą one w dobrym stanie trwać przez bardzo długie lata. Oczywiście, o ile będzie się o nie odpowiednio troszczyć i pielęgnować zgodnie z zasadami użytkowania. Poza tym drewno ma zdolności regulowania poziomu wilgoci, dzięki czemu zimą usuwa jej nadmiar, a latem oddaje. Drewniane meble więc nie tylko ozdobią Wasze wnętrza, ale też sprawią, że Wasz dom stanie się miejscem przyjaznym do życia.